Cześć wszystkim! Dzisiaj chciałabym pokazać, co dzisiaj miałam ubrane. To znaczy, bo jest zakończenie roku. Jutro jest takie oficjalne w szkole z rozdaniem świadectw i wyróżnień. A dzisiaj, ze względu na to, że ja kończę podstawówkę, miałam w zamku zakończenie i ze względu na to, no było zakończenie po prostu, ze względu na to, że było to zakończenie, trzeba było mieć strój odświętny, elegancki. Były tam różne występy, między innymi ja tam musiałam mówić wiersz, recytować wiersz. Przy czym strasznie się stresowałam, ponieważ było tam bardzo dużo ludzi. No ale chciałabym wam pokazać moje ubranie i co dostałam. To znaczy, może nie wszystko, bo pokażę wam tylko jedną rzecz, dosłownie jedną rzecz, ponieważ ja nie mogę wszystkich pokazać, bo są związane z moją szkołą, a ja nie chciałabym pokazywać mojej szkoły, gdzie chodzę do szkoły i w ogóle. No więc tak, pierwsze wam pokażę, co miałam ubrane. Więc miałam ubrane czarną spódnicę w kratę, białą bluzkę i balerinki. Czarna spódnica wygląda tak. Ona ma takie falbanki, jak widzicie. Potem miałam białą bluzkę. U góry jest taka zwiewna, taka lekka, taka płócienna jakby. A na dole jest taki trykot, a u dołu jest znowu tak jak u góry, ten materiał falbanka. Z tym, że tej falbanki nie było widać, ponieważ miałam w środku w spódnicy tą falbankę. Tak lepiej wyglądało według mnie. I do tego miałam białe baleriny. Takie. Teraz wam pokażę bliżej, jak one wyglądają i w ogóle o co w nich chodzi. Widzicie, to jest takie jakby zrobione na jakby trochę takie dziergane, nie wiem, tak to jest takie jakby wyszywane takie. Tu jest taka kokardka i to jest takie połyskujące. Miałam białe paznokcie. Tak. Białe paznokcie miałam. I co dostałam? Było tam rozdanie dyplomów zakończenia szkoły, ukończenia szkoły. I ten dyplom, no, dyplom wygląda tak. Mogę wam z tyłu pokazać, tak. Dostałam od szkoły taką książkę jakby o szkole, takiego. I dostałam także encyklopedię. To encyklopedia Eureka, taka gruba. Za wyróżnienie za bardzo dobre wyniki w nauce i tu jest list gratulacyjny dla rodziców. Za to, że tak dobrze się uczyłam, że się mną dobrze opiekowali, coś takiego. I mam coś takiego, co dostaję co roku, nagroda za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. I to jest podpis wychowawcy, dyrektora. I tu jest takie fajny cytat, który mi się strasznie podoba. Człowiek naprawdę posiada tylko to, co jest w nim. I to jest cytat tego pana, nie wiem jak się to czyta. Oscar Wilde?
Coś takiego. I ten cytat mi się strasznie podoba, jest taki pouczający. No a to, co recytowałam, to możecie sobie zobaczyć. Ja sobie to zrobiłam w ten sposób. Proszę, zobaczcie sobie. To mówiłam całe. No, strasznie się przy tym denerwowałam, od razu mówię. No, i to jest wszystko, a nic więcej wam nie do pokazania wam nie mam. Do tego ubioru miałam jeszcze czarny sweterek, ale zwykły czarny sweterek. No i to jest wszystko, co wam chciałam pokazać na dzisiaj, ponieważ ja staram się robić codziennie filmiki, oprócz weekendów. No i do zobaczenia. Pa!